Jak zacząć budować listę adresową pod sprzedaż potem kursu, e-booka, jakiegoś produktu cyfrowego? Po pierwsze, zacznij od tego, jaki jest w ogóle Twój cel budowania listy. Co Ty chcesz tam na końcu zrobić? Czy chcesz im coś sprzedać? Co chcesz im sprzedać? Za ile? Jaki produkt? Jaki problem będzie rozwiązywał ten produkt? Mając tę wiedzę, możesz przejść do punktu drugiego, czyli grupa docelowa. Jeśli wiesz, jaki jest cel, co chcesz sprzedać, musisz określić, kto jest tą grupą docelową, kto będzie idealnym klientem na ten produkt. Pamiętaj, żeby ten klient miał ten problem, ale też posiadał pieniądze na zakup tego produktu. Nie pomiń tego, proszę Cię. No i po drugie, po trzecie, <laughs> trzeci krok, zastanów się, gdzie ta grupa docelowa jest, gdzie ona przebywa, w jakich miejscach w internecie. Nie wszyscy siedzą na fejsie, nie wszyscy siedzą na TikToku, nie wszyscy siedzą na LinkedInie. Po czwarte, zastanów się, co te osoby może przyciągnąć, coś właśnie darmowego, co dla nich przygotujesz i będziesz to promował.